Jesteśmy w miejscu, które usługi szklarskie świadczy od tysiąc osiemset siedemdziesiątego siódmego roku. A od prawie trzydziestu lat jego sercem i motorem napędowym jest pani Janina Felkel-Wala, która ze szkła potrafi stworzyć prawie wszystko. Z panią Janiną Felkel-Walą usiłowałam umówić się już dawno temu. Różne przeciwności losu stawały nam na drodze, ale w końcu się udało. Spotykamy się pierwszego kwietnia, co, jak na ironię, okazuje się szczęśliwym zbiegiem okoliczności, ponieważ pani Janina założyła swoją firmę właśnie w tym dniu, prawie trzydzieści lat temu. Ale historia tego zakładu sięga naprawdę o wiele, wiele wcześniej. Rzeczywiście założyła pani firmę tego dnia.
Tak, sama podjęłam się właśnie takiego wezwania, próby. Widać, że dałam radę. Jednak prawie czterdzieści lat jestem, istnieję. Pomimo, tak jak pani powiedziała, zbiegu okoliczności, różne sytuacje były życiowe, no bo taka była prawda. Jestem, cieszę się, że jestem w tym miejscu, że mogę pomagać ludziom w miarę możliwości, różne usługi w domu, na miejscu. Także fajnie mieć styczność z klientami. Myślę, że klienci też się cieszą, bo najdrobniejszą rzeczą, gdzie mogą iść, nie? Jak nie do usług, czy jakaś tam rozbita, nie wiem, kieliszek, nóżka odpadła, sentyment do tego, żeby to skleić, czy jakiś tam dzban uszczerbiony, choćby wyszlifować, nie?
Mhm.
No takie drobne rzeczy, a cieszą ludzi. Myślę, że nie ma takich usług. Są usługi szklarskie, ale to są tacy potentaci, że myślę, że takimi drobnymi rzeczami nie będą się bawić. Nawet mam klienta z Niemiec, gdzie rzeczywiście na starociach kupuje takie bibeloty, puderniczki, gdzie trzeba <laughs> doszlifować lustereczko, no gdzieś tam uszczerbione rzeczy, też trzeba to wyszlifować. Naprawdę multi tego przywozi przez x czasu i cieszy się. Ja też się cieszę, że rzeczywiście można dać życie tym starociom, nie? Że na nowo nabierają życia i są, istnieją.
Jest Pani rzeczywiście wulkanem energii i zastanawiam się, jak się Pani odnajduje w takiej pracy, ja mam wrażenie, takiej drobiazgowej, dosyć specyficznej, w takiej rzemieślniczej, tak, warsztatowej bardzo, gdzie pewnie ten ruch ręki, taki spokojny, płynny jest bardzo ważny.
Tak.
Jak to jest być szklarzem? Co trzeba mieć, jakie umiejętności?
Mhm. No myślę, że przede wszystkim, wie Pani co, lata, lata, rutyna, tak.
Bo to tak na dzień dobry nic się nie stworzy i nie zrobi się, nie? Zaczynałam od niczego. Od przycięcia szyby, od zrobienia otworu zwykłym wiertłem. Dzisiaj w dobie to już są diamentowe wiertła. Od piaskowania, od szlifowania na zwykłym kamieniu, gdzie nawet popłakałam się, bo nie byłam w stanie utrzymać szyby sześciomilimetrowej. A dzisiaj to już są szlifierki, makity. Dzisiaj położę się i szlifuję się, nie? Mam tyle życia w sobie, tyle energii, że bardzo się cieszę z ludzi, którzy do mnie przychodzą na przykład, że mogę cokolwiek pomóc. O, jadę do klienta, że trzeba pomierzyć, jakaś szybka, pierdoły, drobne rzeczy. Mi sprawiają bardzo dużą radość, klientowi również.
Ile Pani szyb i luster w swoim życiu stłukła?
No, dużo nie. Szybciej się przecięłam, dużo nie.
Dużo nie.
No, myślę, że to tak się podchodzi do tego już z rutyną. Bierze się, kładzie się blat. No jasne, że trzeba uważać, bo czasem się szprąg leci, człowiek nie zauważy, nie? I ile nieszczęścia, nie?
Byłaby Pani gotowa przyjąć jakiegoś pracownika nowego albo ucznia, żeby go wykształcić tak od początku i, i, i pokazać co i jak?
Ucznia? Myślę, że tak, ale już teraz myślę, że się już koniunktura się zmieniła na tyle, że po prostu te, te zawody zanikają. Bardziej są potentaci. Potentaci, gdzie robią na przykład takie masówki, nie? Mhm. Nie ma takich usług. To, to, to już jako ja jestem pojedyncze usługi. I tutaj wątpię, czy by było tak, że przyjdą uczni. Były czasy, gdzie po sześciu uczni miałam na roku. Także to też było wezwanie da, dla mnie, nie? Bo to chłopaków się nie upilnuje, nie? Dziewczyny też tam, każdy ma z nas jakiś tam charakter, każdy inny, nie? Istniejemy tak długo i to wiedzą, że idą tu, że ten punkt jest od dawna, dawna, bo to już jestem trzecim pokoleniem. Także jak tu widzi Pani ten szyld, to jest sto czterdzieści pięć lat pod tym samym nazwiskiem, to tak, tak, tak.
tysiąc osiemset siedemdziesiąty siódmy rok. Mhm.
Warsztat istnieje szklarski, także to już też jest, nie? I ja wiem, że ludzie, nie wiem, osiemdziesięcioletni, oni pamiętają, że oni tu chodzili do Felkla na usługi szklarskie. I idą i zaglądają, czy jeszcze ten punkt jest, nie?
Wchodzi się do Pani tutaj do zakładu, staje się przy kontuarze, no i rozglądamy się dookoła, widzimy co? Przede wszystkim lustra i ramy.
Tak, tak.
Ale to jest tylko część tej działalności i tego rzemiosła.
Tak, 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 tak.
Co jeszcze tutaj tworzycie?
No jeszcze tworzymy, no są blaty, tafle, yy, tniemy, rozcinamy, akwaria robimy, terraria robimy. No myślę, co związane jest ze szkłem, co kto potrzebuje, nie?
Pracuje Pani ze szkłem lat już prawie czterdzieści.
Prawie czterdzieści. Mhm.
Ma jakiś, ma Pani jakiś szczególny stosunek do tego materiału?
No, delikatnie <laughs> trzeba z tym obchodzić się niestety, ale myślę, że tak jak powiedziałam przedtem, rutyna. No biorę, kładę blat, tnę, I to, co potrzebuję, trzeba też przemyśleć, nie? Jak to rozciąć, żeby to miało ręce i nogi, nie, że połowa pójdzie na śmietnik, tylko żeby to po prostu rozciąć w ten sposób, żeby jak najmniej odpadów zrobić.
Jaka jest przyszłość tego zakładu? Bo zdradziła mi Pani wcześniej, że w zasadzie to lada chwila pójdzie Pani na emeryturę, ale no, <laughs> wiem, że, że, że to będzie tak naprawdę tylko na papierze i że Pani tej pracy nie zostawi. Ma Pani, myśli w ogóle Pani o tym, że, że pojawi się kiedyś ktoś, kto mógłby ten zakład przejąć i służyć właśnie między innymi tym klientom, którzy gdzieś to małe lusterko chcą przynieść, coś tam wyszlifować, zamówić witraż.
Na pewno zamknąć nie zamknę, pomimo tak jak Pani mówi, że idę na emeryturę, absolutnie nie zamykam. Dla mnie to jest całe życie, to wszystko, gdzie kontakt z ludźmi, gdzie mogę pomóc, zrobić. A odnośnie, czy ktoś tu zostanie, nie wiem, miałam nadzieję, że wnuczka pracowała u mnie, ale poszła na studia kosmetologiczne. No i to tak ciężko, ale jeszcze jest mniejsze pokolenie. Mam wnuka osiem lat, wnuczka pięć i cztery. Nic, nigdy nic nie wiadomo, nie?
Jest Pani tutaj motorem napędowym, ale nie jest Pani sama, bo ma też Pani pracownika, który od lat wspiera Panią i zna się na rzeczy również.
Nie, tak, mam. Tak, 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 tak. Tak, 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 mam pracownika, gdzie się wyuczyliś, wyuczyłam go i pracuje nadal.
Pan Marcin, tak?
Pan Marcin, tak, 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 pracuje, także razem tworzymy, <laughs> robimy.
Ukrył się nam tam w warsztacie, niestety.
Tak, ukrył się. Tak, tak, robi tam chyba ramki. No także, nie, nie, bo samemu to, to tu się nic nie zrobi, nie?
Kobiety w tym zawodzie kiedyś, dzisiaj to jest taka typowa sprawa, że jesteście, jesteśmy, jesteśmy w tym zawodzie.
Jesteśmy, jesteśmy.
Czy Pani jest jakimś takim ewenementem?
Nie, nie, moja teściowa była przecież, prowadziła działalność.
Mhm.
Jesteśmy takimi pojedynczymi osobami, ale były właśnie. Moja teściowa prowadziła tą właśnie działalność. Ja przejęłam pałeczkę, także gdzieś tam takie znikoma część kobiet <laughs> daje radę, działa. Także mnie to cieszy.
No i robi ważną robotę.
Tak, tak, jak najbardziej.
Super, dziękuję. Dla mnie to wszystko.
Ja też dziękuję, ja bardzo mi miło.